Dzień dobry, witam Was w kanale Soul GPS, gdzie bierzemy życie w nasze ręce po narcystycznej przemocy. Mam na imię Ewa i dzisiaj w tym filmiku chciałabym z Wami porozmawiać na pewien temat pytań, który dostaję dosyć często od moich widzów i to jest temat, gdzie ludzie zastanawiają się, czy przypadkiem oni nie są narcystami. I właśnie niedawno, 2 tygodnie temu, dostałam wiadomość od pewnej kobiety z Brazylii, ma na imię Carol, i będę używała jej pytania jako przykład, jako takie odskoczni do naszej dzisiejszej dyskusji, ale również będę brała z różnych innych źródeł przykłady, jeżeli chodzi o tą kwestię akurat. I o co Carol chodzi? Carol pisze nam, że napisała mi, że niedawno zdarzyło się wielka przykrość. 3 tygodnie temu odszedł od niej chłopak, z którym była przez 6 lat. Nie spodziewała się tego, że on od niej odejdzie, co jest bardzo ważnym, kluczowym zagadnieniem, które powinniśmy tutaj chwileczkę zapamiętać, zwrócić na to uwagę. I bardzo cierpiała przez to, ponieważ go bardzo kocha. I że on przed odejściem oskarżył ją o to, że to ona jest narcystą, że to ona sprawiała mu bardzo wiele bólu i zachowywała się w taki czy inny sposób. Carol przyznaje się, że jest osobą czasami krytyczną, aczkolwiek stara się, żeby ta jej krytyka była w jakiś sposób konstruktywna, żeby to nie było tylko i wyłącznie oskarżanie i tak dalej, i tak dalej. I że czuje się z tym bardzo źle i że stara się często, kiedy zdarza się jej krytyka, przeprosić ludzi, którym, jeżeli sprawia im ból. Jej refleksje według mnie dają nam bardzo dużo do myślenia, jeżeli chodzi o porównanie jej zachowania z zachowaniem typowego narcysty. Typowy narcysta nie kwestionuje swojego zachowania, nie spędza zbyt dużo czasu na reflektowaniu tego, co zrobił, myślił i tak dalej. I również nie jest, tak jak Carol tutaj w naszym przykładzie, pożarty sumieniem i poczuciem winy. Oni tego nie mają. To jest jedna z takich właśnie bardzo ważnych kwestii, jeżeli chodzi o kim te osoby są, jeżeli chodzi o ich zachowanie, ich sposób myślenia, ich emocje. Oni nie mają tej emocji, kiedy powiedzmy zrobimy coś przykrego drugiej osobie i później czujemy się winni. To nie istnieje, dlatego jest im tak łatwo ranić ludzi. Oni nie wiedzą do pewnego stopnia, że oni to robią.
Do pewnego stopnia powiedziałam, nie do końca, ponieważ są osoby, które uwielbiają przekraczać ten próg i obserwują reakcję, wiedzą, że coś jest nie tak. Jest również wiele ludzi, zwłaszcza tych, którzy mają osobowość na pograniczu, którzy wydaje im się, że kiedy my cierpimy, płaczemy, okazujemy zranienie, im się wydaje, że to jest też sposób manipulacji z naszej strony i mówią to dlatego i myślą to dlatego, ponieważ to jest coś, co oni by zrobili, czyli na przykład wielokrotnie spotkałam się z przykładami takim, kiedy osoba była bardzo głęboko zraniona, łzy kapały z policzków, a ta druga osoba sobie myślała, a ona mnie manipuluje, ponieważ oni by to tak zrobili, oni często wykorzystywali swoje łzy, swoje poczucie takiej biedy, takiego tworzenia takiej iluzji, że to oni są ci pokrzywdzeni po to, żeby manipulować innymi ludźmi. I mi się właśnie wydaje, że w tym wypadku właśnie z tym mamy do czynienia. Miałam też parę innych pytań, kiedy sprawy te dotyczyły bliższej rodziny, ciotki, matki, siostry, brata itd., itd., gdzie te osoby właśnie czuły, że brały na siebie całą odpowiedzialność za sytuację i później zaczynały się często zastanawiać, czy to naprawdę one zrobiły coś, dały krzywdę, stworzyły krzywdę tej drugiej osobie. Najczęściej w tym wypadku właśnie Carol, wydaje mi się, do czego najprawdopodobniej doszło, zwłaszcza że ona mówi o tym, że ona ma tendencję może do bycia krytycznym. W ciągu 6 lat z taką osobą, która nagle zwija manatki i znika, to musi być dosyć duże wyzwanie. Tym bardziej, że ta osoba zrobiła to nagle i szybko. W zdrowym związku coś takiego raczej nie ma miejsca, ponieważ jeżeli są problemy, to najczęściej dwie osoby, czy raz jedna, raz druga osoba próbują dążyć do jakiegoś porozumienia, rozmawiają o tym. Zastanawiają się, okej, w tym wypadku może, bo nikt nie jest idealny, nie ma czegoś takiego jak idealny związek, dlatego że życie cały czas się zmienia, cały czas się dzieją różne rzeczy na naszym świecie, zdarzają się wypadki, nawet pogoda czasami może mieć wpływ na nastrój, prawda? Ludzie umierają, ludzie chorują, tracimy pracę, tracimy przyjaciół, ludzie mówią sobie przykre sprawy, przykre rzeczy i tak dalej. Codziennie rzeczy się zmieniają, codziennie. Dlatego moim zdaniem, jeśli chodzi o zdrowy związek, to kwestią nie jest to, czy ile mamy problemów na naszych rękach, tylko co z tymi problemami robimy, czy próbujemy je wspólnie rozwiązać, czy pomagamy sobie nawzajem, czy odcinamy się i nawzajem się oskarżamy. I w wypadku właśnie związku z narcystą tak najczęściej jest, że osoby się nawzajem oskarżają, jeżeli mamy dwóch narcystów i wykańczają się nawzajem, albo jeżeli jedna osoba jest zdrowa, druga osoba zdrowa w cudzysłowie, ponieważ no my też mamy braki, my też mamy laki, dlatego jesteśmy z takimi osobami, dlatego czujemy potrzebę bycia kochanym przez takie osoby i tak dalej. To jest pewien sposób dokończenia starych ran z dzieciństwa, ponieważ nie dostaliśmy tej miłości, nie dostaliśmy tej aprobaty, którą potrzebowaliśmy jako dzieci i całe życie będziemy sobie wyszukiwać osoby, które są podobne do tej osoby, która stworzyła nam tą pierwotną ranę, ten pierwotny ból, po to, abyśmy w końcu tą sprawę zakończyli, po to, abyśmy w końcu sobie sami udowodnili swoją własną wartość, że jednak możemy być kochani przez takie osoby. To jest nieświadomy sposób operowania i to jest sposób, który musi być wyniesiony z cienia do światła po to, abyśmy mogli to naprawić, tą dynamikę i żebyśmy nie pozwolili, żeby nas ciągnęło do osób, które są toksyczne. Co z chwilą, kiedy przymrużymy oczy i zamkniemy i wydaje nam się, że okej, idziemy naprzód, ale nie robimy tego świadomie i najprawdopodobniej wylądujemy z taką osobą, ponieważ takie osoby również są w stanie wypolować nas, widząc, kim my jesteśmy, widząc, że jesteśmy osobami łagodnymi, osobami, które spełnią im ich każde życzenie, które uwielbiają dawać. To są idealni partnerzy dla narcystów, ponieważ będą w stanie zrobić dla nich wszystko, czego oni chcą i o to tutaj chodzi. To jest dynamika, w której jedna osoba bierze za dużo, druga daje za dużo. I czyli w zdrowym związku by tak nigdy nie było, nie doszłoby do czegoś takiego, że po 6 latach nagle ktoś pakuje właśnie manele i się zwija, ich nie ma i nagle ci mówi, dlatego, że jesteś zbyt krytyczna dla mnie. Jeżeli problem był krytyka, dlaczego w ciągu 6 lat nikt na ten temat nie podyskutował, tylko dopiero teraz? Według mnie, ja podejrzewam, że ta osoba, która odeszła, chłopak Carol, najprawdopodobniej albo znalazł sobie inną osobę, albo ma ich wiele więcej, co jest najczęściej tak się dzieje, że jest parę osób, które sobie siedzą jakby tam z tyłu i czekają na odpowiedni moment i ta osoba się zastanawia, kiedy najlepiej uderzyć w którą, w sensie metaforycznym, że okej, teraz jest czas, żeby ta osoba mi pomogła, ta najprawdopodobniej będzie najbardziej ugodna, jeżeli chodzi o to czy tamto, albo mają parę romansów naraz i wybierają sobie tą, do której najwygodniej jest im iść. Oczywiście tak nie tylko się dzieje ze strony kobiet, również mężczyzn, czyli mężczyźni mogą być tak samo ofiarami tego typu związku, jak i kobiety. Kobiety czasami mogą być jeszcze wręcz bardziej wyrachowane niż mężczyźni. Także no, nie wydaje mi się, że w tym wypadku Carol jest osobą narcystyczną, ponieważ po pierwsze ona reflektuje, zastanawia się nad swoim zachowaniem, chce się zmienić, nie ma problemu z przepraszaniem tej drugiej osoby, a z kolei ta druga osoba nagle spakowała się i zniknęła. To jest dla mnie bardzo alarmujące zachowanie, które świadczy tylko o jednym, czyli nie zastanawiał się ten chłopak, jak ona się poczuje po 6 latach związku. To go w ogóle nie obchodziło, po prostu zniknął sobie z pola widzenia. <laughs> Przepraszam.
I no znalazł sobie po prostu coś innego. Albo doszło do takiego momentu, kiedy on już czuł, że ona poprzez swoje komentarze, poprzez swoje spostrzeżenia, bo wydaje się osobą bystrą, wydaje się osobą świadomą, nagle zaczyna coraz bardziej rozszyfrowywać jego grę i on się po prostu przestraszył, wiedział, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy zostanie zdemaskowany i łatwiej, lepiej było po prostu zniknąć, zanim to wszystko wyeksploduje. Tak, żeby nie on był zostawiony, tylko żeby ona, przepraszam, tak, żeby nie on był zostawiony, tylko żeby on zostawił ją. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, o której bym chciała porozmawiać. O, ale zanim do tego dojdę, jeszcze jest jedna rzecz, o której <laughs> chciałam powiedzieć. I to jest, na jakie zachowanie patrzeć, kiedy, na jaką dynamikę zaobserwować, kiedy osoba narcystyczna zostaje w jakiś sposób właśnie krytykowana czy kwestionowana i czego oczekiwać. Najczęściej to przebiega w ten sposób, że no, osoby narcystyczne oczywiście na okrągło, codziennie najczęściej robią różnego rodzaju rzeczy, które nas prowokują. W pewnym momencie mówimy, ok, dosyć, musimy porozmawiać, musimy coś zrobić. Z chwilą, kiedy zaczniemy zwracamy im uwagę, powiedzmy, spędzają za dużo czasu na swoim telefonie, nie dając nam kompletnie w ogóle uwagi od 2-3 tygodni i powiemy na ten temat, że no zaobserwowaliśmy to i to i że czuję się niewidziana przez ciebie, czuję się ignorowana, la, la, la. I może nastąpić coś takiego, że oni nagle odwrócą sytuację, oni są bardzo w tym dobrzy i powiedzą, co, sprawdzałaś mój telefon? Mówisz, nie, nie sprawdzałam twojego telefonu, tylko zauważam, kto ci pozwoli sprawdzać mój telefon? Od razu zaczynają mówić jakby troszeczkę na inny temat i to jest pewien rodzaj strategii po to, żebyście wy nagle byli po stronie obronnej, że oni was atakują i wy się bronicie, niż żeby było na odwrót. Czyli teraz jest jakby lotka spadła na wasze pole i wy musicie teraz się bronić. Z chwilą, kiedy to robicie, światło nie jest już na nich, jest na was. I to może przebiegać w różny sposób. To są na to miliony przykładów. Dlaczego nie zrobiłeś tego, co obiecałeś? Miałeś jechać na zakupy, zrobić to i tamto. Byłem zajęta, dlaczego ty tego nie mogłaś zrobić? W tym momencie ty musisz znowu siebie bronić. I oni to robią, oni są w tym bardzo dobrzy. To numer jeden to jest właśnie odwrócenie sytuacji, że nagle koncentracja jest na was niż na nich. Druga rzecz, czyli wy co musicie robić, musicie zawsze wracać z powrotem, nie pozwolić sobie na to, żeby was zbili z drogi, powiedzieć nie, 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 nie rozmawiamy w tej chwili o mnie, rozmawiamy w tej chwili o ciebie i czasami trzeba zadać to pytanie parę razy. Jeżeli oni nie odpowiedzą na to pytanie w sposób klarowny i oczywisty, taki, że wam da usatysfakcjonowaną odpowiedź, to znaczy, że ta osoba coś kręci, że ona coś kłamie, że coś próbuje ukryć. Następną rzeczą to jest kiedy oni W jakiś sposób odgrywają rolę męczennika. Oni są też w tym fantastyczni, ponieważ patrzcie na to znowu w sposób odwracania sytuacji. Wam jest źle, próbujecie na ten temat zakomunikować i nagle oni mówią: o, ja nie miałam czasu, ty ciągle mnie prześladujesz, ciągle mi mówisz, że cały czas ci tego i tego brakuje, ty nie jesteś... I wtedy oczywiście sumienie w nas się budzi i jest nam przykro. I myślimy o tym. Też bardzo ważna rzecz, żeby uważać, ponieważ to jest wtedy wpadamy w naszą własną pułapkę osoby, która no, ma zbyt, zbyt intensywne sumienie i jest w stanie połknąć haczyk kłamstwa, który tak naprawdę jest wymysłem tej drugiej osoby i używa to po to, żeby manipulować wami i no żeby znowu, żeby nie musieć rozmawiać o nich samych, żeby światło nie było skierowane na nich, tylko żeby znowu chodziło o was i albo jeżeli już ma skierowane być na nich, to oni będą odgrywali rolę ofiary, podczas kiedy wy jesteście ich oprawcami. Czyli w takie gierki oni sobie lubią grać. Natomiast to jest następna rzecz, o której chciałabym powiedzieć, co jest dosyć ważne i czego musimy być też świadomi, zwłaszcza jeżeli mieliśmy szansę spędzać wiele lat na tym, że w towarzystwie takiej osoby. Może to być rodzina, może to być chłopak i tak dalej. W moim wypadku tak było i to były i sprawy rodzinne, i sprawy osobiste, gdzie byłam otoczona takimi osobami i w końcu nauczyłam się pewnych zachowań po to, żeby być zaakceptowanym, po to, żeby w pewien sposób mieć o czym rozmawiać z tą osobą, żeby mieć w jakiś sposób identyfikowania się z nią, żebyśmy mieli jakiś tam wspólny punkt widzenia. I zrobiłam małą listę rzeczy, które powinniśmy być świadomi, zwłaszcza jeżeli wychodzimy z takiego związku i chcemy się upewnić, że my nie wnosimy tych starych brudów do naszego nowego życia. Jedno z nich to jest porównywanie. Ciągłe porównywanie siebie do innych osób. To jest po części ludzka, możemy powiedzieć ludzka natura, aczkolwiek mi się wydaje, że to jest bardziej sposób, w jaki byliśmy wychowani przez naszą kulturę, przez nasze środowisko. I to wynika z tego, że czujemy się zawsze niepewnie w takich związkach. Czujemy się, że ta osoba może w każdej chwili nas wymienić na kogoś innego. Tylko staramy się dobrze wyglądać, staramy się zarabiać wystarczającą ilość pieniędzy. Kobiety najczęściej chodzi w tym wypadku o wygląd z mężczyznami na ogół. Mówię ogólnie, generalnie chodzi o zarabianie, o to, żeby mieć jakiś tam rodzaj statusu, bo im lepszy mają status, tym bardziej są atrakcyjni dla kobiet. Im lepiej kobiety wyglądają, jest to ten cały kult młodości i tak dalej. To też jest bardzo toksyczne, ale to jest zaakceptowane kulturowo i najczęściej właśnie takie mamy tendencje.
Czyli porównywanie się ciągłe do innej osoby. Jeżeli porównujecie się cały czas do innych, próbujecie być od nich lepsi i tak dalej, zauważcie to i pracujcie nad tym, żeby tego nie wnosić dalej, bo to naprawdę nie jest nikomu potrzebne. Im bardziej jesteście ze sobą i zróżnicowani, tym bardziej jesteście większymi unikatami i wasza atrakcyjność wzrasta. Czyli nie próbujcie być lepsi od innych, czy porównywać się do innych, bądźcie po prostu sobą, zrelaksujcie się i celebrujcie to, kim jesteście, łącznie z waszymi wadami. Następna rzecz to jest konkurencja, chęć bycia najlepszym, chęć bycia na topie. Ja miałam to, często się z tym borykałam i no, doprowadza to do tego, że ciągle jesteśmy na takim kółku chomika, co tak lata, lata, lata w kółko, ponieważ kiedy próbujemy dojść do jakiegoś ideału, czy wygrać coś, najczęściej to jest taki, jak to się mówi, taki cel ruchomy, który się cały czas zmienia. Nawet jeżeli może i dojdziemy w miarę blisko do czegoś takiego, nagle świat, życie się zmienia. Ono cały czas się zmienia i nagle nasz nowy cel jest nagle wyżej, prawda? Albo cieszymy się z tego tylko bardzo krótki okres czasu i nagle to przemija i próbujemy. To jest pewien sposób nastawienia w życiu, który jest bardzo wyczerpujący i trzeba dojść do tego źródła i to po prostu wyrwać z korzeniami, bo inaczej on nas będzie zawsze prześladował. Zamiast próbować być lepszym od innych na okrągło i ciągle i tak dalej. Oczywiście jest zdrowy rodzaj kompetycji i konkurencji. Dzięki temu no, robimy postęp w naszym społeczeństwie, ale jeżeli to się staje obsesją taką, że czujemy, że jeżeli nie wygramy, to nie dostaniemy aprobaty czy miłości od jakiejś tam osoby, to trzeba naprawdę na to spojrzeć troszeczkę z innego punktu widzenia i ponieważ to już jest wtedy raczej niezdrowe. Zamiast tego zrelaksujmy się, nauczmy się celebrować nasze osiągnięcia, które do tej pory zdołaliśmy osiągnąć i nie bądźmy już aż tak strasznie obsesyjni nad tym, zwłaszcza żeby dostać aprobatę od innej osoby, żeby robić nie wiadomo co, ponieważ to nas prędzej czy później wykończy. Następna rzecz to jest plotki. <laughs> Wiemy, jakie to jest popularne w naszej kulturze. Ja dorastałam w tym, często siedziałam pod stołem w trakcie, kiedy sąsiadki przychodziły, odchodziły i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście się mówiło o wszystkich i o wszystkim, ale to jest tak strasznie niezdrowe i tak okrutnie toksyczne, że chciałabym powiedzieć, że jeżeli jesteście w stanie się tego wyzbyć, tego wstrętnego nawyku, to to zróbcie, ponieważ to tylko będzie ranić Was i innych, tworzy to negatywną karmę również, którą później nosimy ze sobą i również strach, że jeżeli my mówimy o kimś, to od razu zradza się strach taki, że ktoś inny musi mówić o nas. A w ten sposób, kiedy tego nie zrobimy, kiedy totalnie wystąpimy z tego typu zachowania, nabieramy respektu nie tylko też dla samego siebie, ale również inni ludzie będą mieli na nas respekt i większe poczucie zaufania, ponieważ jeżeli wiedzą i czują, że my nie mówimy na temat innych ludzi w sposób negatywny, toksyczny, obczerniający, oczywiście czasami trzeba jakieś tam sprawy ogadać, ale nie taki typowy właśnie gdzie to jest po prostu plotka taka, żeby lepiej się poczuć z tego powodu. Jeżeli tego nie robimy, zaczniemy przyciągać do siebie o wiele lepszych ludzi, którzy będą nam ufać i przede wszystkim trzeba wyznaczyć granice w naszych środowiskach, w naszych gronach i tak dalej. Jeżeli ktoś ci coś mówi i ty tej osobie ufasz, oni tobie ufają, mówią to ci w zaufaniu, takich rzeczy się wtedy nie powtarza, ponieważ przyjaciele są od tego, żeby właśnie trzymali nasze sekrety, żeby nam pomagali i tak dalej, i tak dalej. Wtedy będziemy mieli o wiele lepsze związki, zamiast żeby rozpowiadać na jakiś tam temat wszystkim innym. Czyli to jest czasami zachowanie, to jest typowo narcystyczne zachowanie, które wynika z niższego poczucia wartości i chęci, potrzeby mówienia źle o innych ludziach po to, żeby przez chwilę się lepiej poczuć. Toksyczne zachowanie wyrwać z korzeniami, niepotrzebne jest nam kompletnie do niczego. Następna rzecz to są właśnie słabe granice, gdzie osoba po prostu stąpa po naszym gruncie z brudnymi butami. To jest wchodzenie do pokoju, kiedy powiedzmy się przebierasz bez pukania. To jest ogólny brak respektu, jeżeli chodzi o Twoją osobę, pozwalanie sobie na to, na tamto, obrażanie, mówienie rzeczy na Twój temat, rozpowiadanie i tak dalej. I albo również robienie rzeczy wbrew siebie, czyli powiedzmy ta osoba Ci powie, no mam ochotę zrobić to, wyjść tu i tam, zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to, a Ty masz w tym momencie ochotę na coś, na zrobienie czegoś zupełnie innego, na bycie z samym sobą, zrobienie sobie miłej kąpieli, czy wyjście na spacer. Nie masz ochoty tego zrobić, ta druga osoba powinna to uszanować i być z tym okej. To jest sposób wyznaczania granicy, który na dłuższą metę da nam większe poczucie wartości, większe poczucie respektu i większe poczucie miłości do samego siebie. I również może zainspirować tą drugą osobę, jeżeli ta osoba jest zdrowa, na to, żeby zrobiła to samo. I to powinno być okej, żebyśmy się nie zgadzali, żebyśmy nie zawsze mieli taką samą opinię, zwłaszcza w związkach, zwłaszcza kiedy tworzymy jakiś tam rodzaj partnerstwa, bo wtedy mamy bogactwo opinii w jednym miejscu, niż żeby się na wszystko zgadzać. Z narcystą niestety tego się nie da zrobić, ponieważ oni są tak strasznie zablokowani w swojej jednostce i w swoim punkcie widzenia, że z chwilą, kiedy ty się z nimi nie zgadzasz, oni to uznają w taki sposób, że jesteś, to znaczy, że jesteś ich przeciwnikiem, jesteś ich wrogiem i od razu się poddają walkę, bo nikt nie ma prawa się nie zgadzać z nimi. Następny punkt właśnie takiego zachowania narcystystycznego, którego niekoniecznie narcysta może wziąć na siebie, który należy wyrzucić, to jest takie płytkie dawanie komplementów wtedy, kiedy nie czujemy, że tak naprawdę ten komplement jest szczery. Czyli mówienie komuś, że na przykład kupił sobie ładne ubranie, podczas kiedy wcale nie myślimy, że ono jest ładne, czy brzydki kolor auta, mówimy o piękny kolor auta i tak dalej. Tworzenie takich komplementów tylko po to, żeby się czuć zaakceptowanym.
Lepiej nie powiedzieć nic lub zwrócić uwagę na jakiś detal, który nam akurat się podoba, po to, żebyśmy byli szczerzy ze sobą, żebyśmy powiedzieli prawdę. Bo z chwilą, kiedy mówimy prawdę, kiedy zaczynamy wokalizować nasze preferencje, i wtedy zaczynamy coraz bardziej się indywiduować i stajemy się osobą unikalną, stajemy się osobą, która ma jakiś tam rodzaj definicji. Ja na to mówię osoba z wysoką definicją, tak jak telewizja ma dużo pikseli. Mamy odrębną opinię, jesteśmy odrębni od innych, jesteśmy indywidualistami, nie robimy rzeczy tylko po to, żeby się spodobać innym. Robimy takie rzeczy, ponieważ czujemy, że to jest w zgodzie z nami. I im więcej w ten sposób postępujemy, tym nabieramy więcej koloru, nabieramy więcej wyrazistości i stajemy się też bardziej atrakcyjnymi ludźmi. I ostatnią rzecz, którą napisałam tutaj, to nie jest na pewno ostatnia wyczerpująca lista, ale która mi przyszła do głowy akurat, to było kłamanie i negowanie. Czyli jeżeli ktoś nakryje Was na czymś, na zrobieniu, popełnieniu jakiegoś błędu, najczęściej to wynika z wielkiego wstydu, mówimy nie, że tego nie zrobiliśmy, albo kłamiemy tak zwane małe, małe białe kłamstewka. To jest też coś, co przejęliśmy najczęściej w dzieciństwie, ponieważ rodzice albo nasi bliscy ludzie, którzy byli przy nas w trakcie naszego wychowania, używali wstyd po to, żeby negować, kim jesteśmy. I z chwilą, kiedy się wstydzimy, będąc samym sobą, będąc sobą, wtedy zaczynamy się zmieniać i z chwilą, kiedy robimy coś, co przychodzi nam naturalnie, a ta osoba nam powie, dlaczego ty to zrobiłaś? Mówi, nie, myśmy tego nie zrobili, po to, żeby uniknąć tego poczucia wstydu. To jest też coś, co można naprawić, czego można się wyzbyć i nie należy tego już więcej powtarzać. Dobrze jest robić rzeczy w życiu, z których jesteśmy dumni, że nie musimy się ukrywać, kim jesteśmy. Natomiast kiedy zdarzy nam się popełnić taki błąd i przyznać się do niego, mimo tego, że możemy poczuć to gorące uczucie wstydu przez moment, które nas zalewa, najczęściej jest to moment, który jest uleczający dla nas, ponieważ w ten sposób nie musimy już się przed sobą ani przed nikim innym ukrywać i daje nam to poczucie wolności i samoakceptacji i nie ma nic piękniejszego w życiu niż w 100% akceptować się taką, jaką jesteś, czy jakim jesteś, również ze swoimi wszystkimi wadami, bo nikt nie jest perfekcyjny na świecie. Perfekcjonizm to jest iluzja, toksyczna iluzja. Także Carol i w sumie wszystkie osoby, które pisały do mnie w tej kwestii, było to w miarę widoczne, że z chwilą, kiedy ta osoba bije się swoimi własnymi myślami, ma poczucie winy, chce coś w życiu naprawić, to nie jest osoba narcystyczna. Osoby narcystyczne twierdzą, że one są idealne, że nie ma tak naprawdę potrzeby na zmienianie się, na rośnięcie, na przyznawanie się jakiejkolwiek winy. Dlatego moim zdaniem, jeżeli identyfikujesz się w tym filmiku właśnie z taką osobą i zadawałaś sobie pytanie, czy jesteś narcystą, czy nie, to weź głęboki oddech i się zrelaksuj, bo najprawdopodobniej nią nie jesteś.
Mam nadzieję, że to wideo Wam pomogło w odpowiedzi na jakieś cięższe pytania. Jeżeli macie do mnie inne pytania, piszcie do mnie. Możecie też zapraszam na moją stronę internetową, link jest poniżej. Na razie jest tylko w języku angielskim, ale wiem, że wielu Polaków tym językiem operuje, włada świetnie, także zapraszam. Jeżeli potrzebujecie konsultacji ze mną, te informacje również są na internecie, na mojej stronie. Jeżeli macie jakieś konkretne pytanie na ten temat, chcielibyście zagłębić się ze mną w swoim temacie, możecie do mnie napisać na maila, który również jest poniżej i postaram się do Was jak najszybciej odpowiedzieć. Dziękuję Wam bardzo za Waszą uwagę. Życzę pięknego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy ten film oglądacie i pamiętajcie, żeby zawsze ufać swojej intuicji. Dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa.